Francja, Włochy? Nie, to Małopolska i jej nowa stara tradycja. Po latach zapomnienia to, co w tej części Polski było kiedyś chlebem powszednim. Znowu hoduje się tu winne krzewy, a z ich owoców robi wino.
Powstaje coraz więcej winnic, coraz bardziej profesjonalnych, wysokie gatunkowe wina. Podobno białe wina małopolskie są już naprawdę w czołówce światowej.
Te słowa potwierdzają właściciele jednej z pierwszych odrodzonych winnic w Małopolsce. Nad poziomem wina czerwonego prace cały czas trwają. Winiarzom z każdym zbiorem wychodzi to coraz lepiej.
Na pewno wszyscy się uczymy robić, wracając do tych tradycji, wszyscy, wszyscy się uczymy robić z roku na rok coraz lepsze wina.
W całej Małopolsce można już naliczyć ponad sto winnic, w około trzydziestu na winie się zarabia.
To tak naprawdę wspaniale rozwijający się biznes, który przyciąga turystów, nie tylko tych, którzy lubią wino, ale także tych, którzy lubią przyrodę, kontakt z przyrodą.
Porządna winnica powinna być zlokalizowana na południowym stoku opadającym ku jakiejś wodzie. Takie warunki to gwarancja dobrego wina, ale i pięknych krajobrazów. Małopolski Szlak Winny, skupiający ponad trzydzieści pięć winnic, ma przypominać o odradzaniu winiarstwa.
Ludzie poprzez zwiedzanie winnic, poprzez przebywanie z winiarzami, poprzez przebywanie na polu wśród roślin, widzą, że to, że to rzeczywiście namacalnie się dzieje.
Butelka najdroższego wina na świecie kosztuje około dwa tysiące euro. Małopolskie jest jeszcze znacznie tańsze.